Dzień dobry, ja nazywam się Maciej Szyszka i zapraszam wszystkich seniorów do wspólnej gimnastyki usprawniającej w domu. Dzisiaj przygotuj sobie dodatkowo krzesło. Będą ćwiczenia z wykorzystaniem krzesła. Nim jednak przejdziemy do naszych zajęć, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji mojego kanału, do lajkowania, do udostępniania oraz do wspierania. Zapraszam Was również na mojego Facebooka, którego link widzicie teraz właśnie na dole ekranu. Mhm. Także zapraszam, zachęcam, a teraz już przechodzimy do wspólnych ćwiczeń. Zaczynamy tradycyjnie od krótkiej rozgrzewki. Ruszamy! Ok, także zaczynamy marszem w miejscu. Kolana do góry, ręce wzdłuż tułowia. Spokojnie oddychając, dokładamy ręce. Szeroko wznosząc wdech, opuszczam wydech. Wdech i wydech. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Jeszcze raz. I dokładamy krążenia ramion do tyłu, płynnym ruchem cofamy barki. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Dokręcamy i łokieć szeroko. Kontynuując krążenia do tyłu, proste plecy, łokieć szeroko. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Brawo. Proste ręce szeroko, nadgarstki do tyłu kręcę, do tyłu. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Dokręcamy i do przodu. Hop, przód, tak. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Dokręcamy i w lekkim rozkroku ręce na biodra, płynnym ruchem krążenia dokładając, nogi lekko zgięte w kolanach. Powtarzamy. Osiem, siedem, sześć, Pięć, cztery, trzy, dwa. Jeszcze raz. I na drugą stronę teraz. Hop. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Dokręcamy. Nogi proste. Skłon na prawą stronę, lewa ręka wysoko do góry. Wracamy i zmieniamy. Wracam wdech, góra wydech, hop i wydech. Sześć. Góra, zmiana, druga. Pięć. Góra, zmiana, druga. Cztery. Hop, druga. Tak. Trzy. Hop, druga. Tak. Dwa. Druga. Jeszcze raz. Na prawą i lewą. Szeroko ręce otwieramy, delikatnie do tyłu cofamy, łopatki ściągamy. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i ręce zginamy. Łokieć szeroko, ściągając łopatki, powtarzamy. Mocno. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Super. Proste plecy mamy, ręce za głowę, łokieć do przodu. Otwieram wdech, do przodu wydech. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Jeszcze raz. Brawo. Otwieramy, ręce opuszczamy. Łączymy nogi. Na palce wspinając się wysoko, ręce dokładamy i wracamy. Góra wdech, powrót wydech. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. To jeszcze raz. Brawo. Krzesło z prawej strony i uwaga, w równowadze. Z prawej strony za oparcie chwytamy, lewa ręka na biodro, lewe kolano wysoko, palce do środka dokładamy. Płynnym ruchem kręcimy. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Dokręcamy, dostawiamy. Krzesło z lewej strony.
Chwytając za oparcie, prawa ręka na biodro, prawe kolano wysoko i paluchy do środka kręcę. Powtarzamy. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Dokręcamy, dostawiamy. Super. Przechodzimy do ćwiczeń. Na krześle siadamy. Mhm. A teraz na siedząco. Proste plecy, stopy ustawione na szerokość bioder. Jak mamy, to zaczynamy. Ręce daleko do przodu, ściągając łopatki wdech, do przodu wydech, wdech i wydech. Pępek przyklej do kręgosłupa i powtórz. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Jeszcze raz. Brawo. Otwierając wdech, przyciągam prawe kolano do góry, wydech. Opuszczam wdech, przyciągam lewe kolano, wydech. I powtarzamy. Wdech i wydech, kontrolując oddech. Super. Osiem. Prawa noga, zmiana, lewa. Siedem. Prawa, zmiana, lewa. Sześć. Druga, góra. Pięć. Druga, góra. Cztery. Lewa. Hop. Trzy. Druga. Hop. Dwa. Druga. Prawą i lewą. Ręce szeroko, tylko kolana. Prawe do góry i lewe. Stopę odrywamy. Prawą i lewą. Powtarzamy. Dziesięć. Hop. Dziewięć. Hop. Osiem. Góra. Trzymaj ręce szeroko. Siedem. Druga. Sześć. Tak. Pięć. Tak. Ręce coraz cięższe. Cztery. Góra. Trzy. Druga. Dwa.
Lewa. Jeszcze raz. Super. Ręce opuszczamy swobodnie, krążenia ramion do tyłu. Płynnym ruchem na zmianę cofamy. Prawe i lewe ramię. Do tyłu i lewe ramię. Osiem. Hop. Siedem. Hop. Sześć. Tak. Pięć. Dalej. Cztery. Jeszcze. Trzy. Dwa. Jeszcze raz. Brawo. Łopatki ściągamy. Za siedzenie chwytamy. Noga z wyprostem. Kolano do góry, do przodu prostuję, zginam i opuszczam. Lewe kolano do przodu prostuję, zginam i opuszczam. Prawa. Hop. Powrót. Tak. Lewa. Hop. Powrót. Tak. Sześć. Przód. I zmiana. Lewa. Przód. Pięć. Góra. Hop. I druga. Góra. Przód. Cztery. Tak. Druga. Palce do góry, piętę wypychamy. Trzy. Pięta do przodu. I druga. Dwa. Lewa. Jeszcze raz. Tak. I lewa. Super. Prawa noga prosta, plecy oparte o oparcie. Prawa noga prosta, palce do przodu, na zmianę z piętą wypychamy. Palce, pięta, palce, pięta i działamy. Osiem, hop, siedem, hop, sześć, tak, pięć, tak, cztery, dalej, trzy, jeszcze, dwa, końcówka, ostatni raz, brawo. Nogę zmieniamy, lewa przygotowana, palce do przodu i pięta. Osiem, hop, siedem, hop, sześć, tak, pięć, cztery, trzy, dwa, ostatni raz mamy, brawo. Nogi opuszczamy, ręce wysoko i wracamy szeroko. Sześć razy wdech, opuszczam wydech, pięć, cztery, trzy, dwa, to jeszcze raz. I uwaga teraz, do skłonu sięgamy. Z prawej strony jak najniżej do podłogi. Wracamy i z lewej spróbuj. Na prawą wracamy i na lewą powtarzamy. Osiem. Hop. Druga. Tak. Siedem. Hop. Druga. Tak.
Sześć. Góra, druga, dalej. Pięć. Góra, druga, jeszcze. Cztery, tak. Lewa, hop. Trzy, tak. Druga, hop. Dwa, aha. I druga. To jeszcze raz. Na prawą, powrót i na lewą. Super. Ręce szeroko, proste plecy, sięgamy do boku. Na prawą stronę, wracamy i na lewą dziesięć razy. Prawa, powrót, lewa, powtórz. Dziewięć, hop, druga, tak, osiem, hop, druga, tak, siedem, wracam, wyciągam, powtarzam. Sześć, tak, na drugą, dalej. Pięć, tak, na lewą, jeszcze. Cztery, druga, trzy, tak, druga, dwa, druga, to jeszcze raz. Prawa i lewa. Super, ręce opuszczamy, na zmianę ramiona do góry dokładamy, wznosimy prawe ramię i lewe, osiem, lewe, siedem, hop, sześć, tak, pięć, tak, cztery, jeszcze, trzy, aha, dwa, góra, to jeszcze raz, super. Ręce wzdłuż tułowia zostawiamy, barki cofamy, łopatki ściągamy, mocno nogi pracują, wstajemy i siadamy. Sześć razy powtarzamy. Wstajemy bez podparcia. I wracamy, siadamy. Pięć, hop, cztery, tak, trzy, hop, dwa, tak, jeszcze raz, brawo, super. Kończymy nasze zajęcia. Za chwilę zakończenie. Wstajemy, krzesło odstawiamy.
Na zakończenie naszych zajęć mocno, w lek... najpierw tak, ustawiamy stopy w lekkim rozkroku, mocno ręce do góry wyciągamy, wznosimy, palce złączone razem i ze skłonem do boku. Na prawą, do góry i na lewą ćwiczymy. Prawa, góra i lewa, sześć. Hop, druga, tak, pięć. Hop, druga, tak, cztery, bok, na drugą, trzy, bok, na drugą, dwa, lewa, jeszcze raz i lewa. Super, ręce za głowę opuszczamy, łokieć szeroko, w równowadze na prawej nodze, wytrzymamy, spokojnie oddychamy. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, końcówka, dostawiamy, nogę zmieniamy, trzymamy. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, brawo, dostaw nogę, ręce na biodra, barki cofam, lewa noga bok i trzymam. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, brawo, dostawiamy, prawa noga do boku, trzymamy. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, końcówka, super. Ręce za plecami, koszyczek chwytamy, łopatki ściągamy, pępek przyklej do kręgosłupa. Wzrok kierujemy na wprost, klatkę piersiową otwartą, zostawiamy, chwilę wytrzymamy. Mhm. I zamykając, w lekkim skłonie swobodnie ręce opuszczamy. Kręg po kręgu do wyprostu. Wdech i opuszczam. Wydech. Cztery. I wydech. Trzy. Dwa. Jeszcze raz góra. I za dzisiaj serdecznie Wam dziękuję. Zostawcie proszę w komentarzu, skąd jesteście, kto z nami ćwiczy i skąd jesteście, z jakiego miasta. Jak jesteście z większego miasta, to może z której dzielnicy tego dużego miasta. Tak, żebyśmy wiedzieli, czy ćwiczymy tylko regionalnie, lokalnie, a może ćwiczy z nami cała Polska. Także serdecznie Was do tego zachęcam. Zostawcie po sobie coś tam w komentarzu właśnie, miasto, z którego jesteście. Zapraszam Was już na kolejne zajęcia. Będę starał się cyklicznie dwa razy w tygodniu, jak mi się uda, to może trzy, wrzucić nowy film Z prostymi do wykonania ćwiczeniami ruchowymi. Ja nazywam się Maciej Szyszka i do zobaczenia. Pozdrawiam!